Witam bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj nagram dwa odcinki, albo jeden połączę w całość. Uda mi się chyba połączyć je w całość, bo nie chce mi się dużo odcinków kręcić. Albo nie, nagram po prostu dwa odcinki. Dobra, lecimy. Dobra, ekspimy go. Dobra, idziemy. Jedziemy. Ale cię... A to mam znowu tego bohatera w dwójce i dlatego że te jeszcze mogą być takie silne. Dobra, lecimy. Dobra, lecimy. O kurde. To nie pod expi. Na tym levelu. Szkoda.
Sandhunt to są i inne wilki, takie pieskowe ogary, to są z jedynki, ale to nie są wilki, to są pieskowe ogary. Bardzo szybko, duża szybkość, potrafi uniknąć melee ataków, ataków z bliska znaczy się. Low, kurde, low armor ma. Ile on ma damage'a? On tak tłucze tego bohatera? 1 do 3. Jeśli musi mieć słaby armor ten bohater. Dobra. On będzie dedał ten bohater. Ciągle. Jest za słaby na nich. No ledwo co. Serio, ja mu chyba damage'a nie ulepszyłem. Serio. Damage ma nieulepszony. Mi się zdaje. Coś zrypałem. W ustawieniach bohatera. Jezu! Czekaj, tniemy. Będzie... Napiszę na Discordzie, że będzie jeden odcinek. Dobra. Zaczynamy z powrotem. Skleję ten odcinek. Znaczy, zmontuję. Śpieszę się, wiecie, bo mam iść do lekarza w ważnej sprawie.
Dobra, idę. Dobra, idę. Idę, idzie, idzie o wilki. Ja cię serio, to się da całą artylerią tylko przejść. Bez kitu. Oni coś zrobili z tą grą chyba, że jest trudniejsza. W następnym odcinku będą misje specjalne z tej misji. No będę miał na szczęście 3 gwiazdki. Dawaj, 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 dawaj. Udało się. Yeah. Zmiażdżyli mu dupsko. Halo? Jestem. O, 20 do 26, nareszcie. Kurna, dobry damage. Dobra, mamy tak. W następnym tym to robimy, żeby były tutaj. Tutaj to było. To jest ważne na początek. No i cześć, żegnam się, to było na tyle. Cześć!